Nie spodziewałem się, że tak szybko uda mi się przygotować kolejne zestawienie nagród Darwina, ale ten rok zaczął się z przytupem, dlatego zaczynamy. Numer 10. Rosjanka kontra naleśnik. Konkursy jedzenia na czas niejednokrotnie pojawiały się w naszych zestawieniach. Nie powinno więc dziwić, że zbyt łakomi uczestnicy mogą zdobyć nagrodę Darwina zamiast stanąć na podium. Przekonała się o tym 38-letnia Rosjanka biorąca udział w konkursie jedzenia naleśników w trakcie Maslenicy, święta pożegnania zimy. Nagrodą w konkursie był termos, więc było o co walczyć. Niestety kobieta zadławiła się i nikt nie mógł jej pomóc. Co gorsza, na miejscu nie było karetki pogotowia. Pozostali uczestnicy po całym zajściu nie chcieli przerywać imprezy i kontynuowali świętowanie. Tego typu atrakcje zdają się być niezwykle niebezpieczne. 2 lata temu w Omsku doszło do identycznego wypadku. Rosja to stan umysłu. Numer 9. Turyści kontra zwierzęta. Statystycznie istnieje większe prawdopodobieństwo, że zostaniemy ugryzieni przez nowojorczyka niż rekina. Jednak czasem te zwierzęta faktycznie atakują ludzi, tyle że z powodu ich własnej głupoty. Przekonała się o tym pewna 55-letnia turystka, która w trakcie wakacji odwiedzała wyspy Turks i Caicos. Gdy zobaczyła rekina pływającego po płytkich wodach, uznała, że to świetny pomysł na zdjęcie, ale okazał się fatalny. Rekin zaatakował, kobieta przeżyła, ale straciła obie ręce. Co prawda udało jej się uniknąć nagrody Darwina, ale tyle szczęścia nie miała inna turystka, która w trakcie afrykańskiego safari została zagryziona przez hipopotama. 70-latka stała na tyle blisko rzeki, w której był hipopotam, że sprowokowane zwierzę postanowiło ją zaatakować. Jej mąż pozwał organizatorów safari, twierdząc, że nie został odpowiednio ostrzeżony o tym, jak niebezpieczne są hipopotamy i gdyby to wiedział, jego żona nie zbliżyłaby się do rzeki. No kto by się spodziewał, że dzikie zwierzęta nie są takie jak w filmach Disneya. Numer 8. Kobieta kontra aligator. Historie z poprzedniego punktu powinny być wystarczającym ostrzeżeniem, by nie zbliżać się do dzikich zwierząt. Ale muszę wspomnieć jeszcze o 58-letniej Cynthii z południowej Karoliny. Była manikiurzystką i przyjechała do domu swojej klientki, żeby zrobić jej pazurki. Kobiety siedziały na ganku i nic nie zapowiadało tragedii. Aż do momentu, kiedy Cynthia zauważyła aligatora na brzegu okolicznego stawu. Uznała, że po prostu musi sobie zrobić z nim zdjęcie. Mąż klientki ostrzegł ją, że wcześniej zwierzę zaatakowało jelenia i nie powinna się do niego zbliżać. To jednak jej nie przestraszyło i skwitowała to słowami: nie wyglądam jak jeleń. Jak łatwo się domyślić, aligator ją zaatakował i zaczął wciągać do stawu. Klientka rzuciła jej linę, ale Cynthia została ponownie wciągnięta pod wodę. Jej ostatnimi słowami miało być: zakładam, że już tego nie powtórzę. Na miejsce przyjechała policja i niestety musiała pozbyć się pechowego zwierzaka, a Cynthia zasłużyła na nagrodę Darwina.
Numer 7. Hindusi kontra tłum. Raz na 12 lat odbywa się tak zwana Maha Kumbh Mela. To jedno z najważniejszych świąt hinduizmu. Ostatnie celebracje, które miały miejsce w tym roku, były największym zgromadzeniem religijnym w historii. Szacuje się, że do jednego miasta przez 45 dni przybyło od 400 do aż 620 milionów osób. Ale dlaczego mówię o tym w dzisiejszym odcinku? Pomimo długotrwałych przygotowań nie obyło się bez tragicznych incydentów. W wyniku ataków paniki lub stratowania życie straciło około 100 pielgrzymów. Do tych zdarzeń dochodziło zarówno nad brzegami rzeki, gdzie brano symboliczną kąpiel, a nawet na dworcu w Delhi, gdy próbowano wsiąść do zatłoczonych pociągów. Ale pomimo tych tragicznych incydentów i tak następnego dnia tysiące osób szło nad rzekę, by wziąć udział w rytualnej kąpieli, tym samym ryzykując kolejne stratowanie w tłumie. To i tak nic w porównaniu do 1954 roku, gdy w trakcie święta zginęło od 500 do nawet 800 osób. Numer 6. Kibic kontra latarnia. Już kilkukrotnie w tych zestawieniach znaleźli się kibice, których po prostu poniosły emocje. Nie inaczej było tym razem. Pod koniec stycznia 18-letni Tyler celebrował zwycięstwo Eaglesów w Super Bowl. Setki fanów futbolu amerykańskiego bawiło się na ulicy, ale chłopak chciał się wyróżnić z tłumu i zaczął wspinać się na latarnię uliczną. Jako że zajmował się gimnastyką, poszło mu całkiem nieźle i udało mu się dostać na szczyt. Niestety potem coś poszło nie tak. Omsknęła mu się noga i poleciał kilka metrów w dół, prosto na twardy chodnik. Przynajmniej ostatnie chwile życia miał pełne radości. Podobne wypadki to nic nowego. W 2018 roku w przypadku innych zawodów władze Filadelfii smarowały uliczne latarnie tłuszczem roślinnym, żeby żaden kibic nie mógł się na nie wspinać. Może podobne rozwiązanie uratowałoby Tylera. Numer 5. Kierowca kontra parking. Wyjechanie z parkingu powinno być łatwym zadaniem, ale okazało się ostatnią rzeczą, jaką zrobił ten Chińczyk. Mężczyzna podjechał do bramki wyjazdowej, takiej jak w centrach handlowych. Najpewniej musiał odbić jakiś bilecik albo zapłacić za wyjazd, ale zamiast zrobić to przez uchylone okno, postanowił wystawić głowę przez otwarte drzwi. Najpewniej omsknęła mu się noga i przypadkiem nacisnął gaz, bo samochód pojechał do przodu, a uchylone drzwi uderzyły w barierkę. Jego głowa wciąż znajdowała się na zewnątrz, więc drzwi zaczęły zamykać się prosto na jego szyi, odcinając mu dostęp do tlenu. Niech to będzie nauczka dla was wszystkich, że pozornie bezpieczne sytuacje mogą mieć tragiczny finał. Numer 4. Człowiek kontra orka.
Orki żyjące na wolności bardzo rzadko atakują ludzi, dlatego jeśli ten kilkutonowy drapieżnik zabija człowieka, można uznać to za nieszczęśliwy wypadek. Jeśli zrobi to po raz kolejny, powinno zapalić się czerwone światło, a trzeci raz? Wtedy to już na pewno nie wina zwierzęcia, a nieodpowiedzialnych ludzi. Tilikum przez lata żył w niewoli jako atrakcja parków wodnych. Bardzo źle znosił zamknięcie i wykazywał skrajne oznaki stresu. Między innymi pływał w kółko, ignorował komendy i przejawiał agresję. Park SeaWorld przez lata nie zwracał uwagi na te sygnały, a te tylko się pogarszały. Pierwsza tragedia miała miejsce w 1991 roku, gdy Tilikum utopił 21-letnią treserkę. Nie był jednak odsunięty od pracy i kontynuował występy. W 1999 jego ofiarą padł mężczyzna, który w niewyjaśnionych okolicznościach dostał się do basenu. Kolejny wypadek w 2010 roku i śmierć treserki na oczach publiczności sprawił, że świat zaczął zadawać pytania. Osoby pracujące w parku powinny wiedzieć, że zestresowane zwierzę traktowane jak maskotka na sprzedaż w końcu zachowa się jak drapieżnik, szczególnie treserzy, którzy pracowali z nim na co dzień. O całej tej sprawie opowiada świetny dokument pod tytułem Blackfish. Numer 3. Nastolatek kontra motyl. To chyba najgłupsza historia z tego odcinka. 14-latek z Brazylii wpadł na bardzo oryginalny pomysł. Postanowił zmiksować martwego motyla z wodą i wstrzyknąć go sobie w nogę. Nie ma pewności, dlaczego to zrobił, ale najpewniej brał udział w jakimś głupim internetowym wyzwaniu. Początkowo bał się powiedzieć rodzicom, co zrobił i twierdził, że tylko zranił się w trakcie wygłupów. Sprawa jednak zrobiła się poważna, gdy pojawiły się wymioty i problemy z chodzeniem. Trafił do szpitala, gdzie przez 7 dni jego stan tylko się pogarszał. Niestety nie udało się go uratować. Numer 2. Człowiek kontra nieśmiertelność. Chyba każdy po zobaczeniu Matrixa marzył o tym, żeby być jak Neo, ale pewien mężczyzna z Salt Lake City zbytnio wierzył w swoje marzenia. W lutym tego roku spotkał się z kolegą, 23-letnim Ashtonem, spalili skręta i rozmawiali na temat broni. Wtedy przyszedł im do głowy pewien naprawdę głupi pomysł. Zdobywca nagrody Darwina stwierdził, że potrafi uniknąć wystrzału i odskoczy, zanim Ashton pociągnie za spust. Najpierw zrobili kilka prób na sucho, bez amunicji, ale gdy przyszło co do czego, to cóż, nie udało mu się odskoczyć i został postrzelony. Ashton zadzwonił po karetkę, ale mimo tego, że służby przyjechały na miejsce, jego kolegi nie udało się uratować. Numer 1. Turystka kontra pociąg. Kojarzycie te romantyczne zdjęcia, gdzie pięknie ubrana influencerka wychyla się przez drzwi jadącego pociągu? Jak się okazuje, nie zawsze wszystko idzie zgodnie z planem. W lutym tego roku 53-letnia Olga wraz z grupą rosyjskich turystów odwiedzała Sri Lankę. W trakcie przejażdżki pociągiem przez malownicze tereny Postanowiła zrobić sobie zdjęcie. Ubrana w różową sukienkę, wychyliła się przez drzwi i straciła równowagę, upadła na kamienie przy torach i pomimo tego, że na miejsce przybyła pomoc, to nie udało jej się uratować. Dlatego jeśli planujecie w tym roku egzotyczne wakacje, zadbajcie o to, by piękne selfie nie było waszym ostatnim, bo inaczej możecie wylądować w kolejnym zestawieniu. I to już wszystko na dzisiaj. Który z dzisiejszych bohaterów najbardziej zasłużył na nagrodę Darwina? Dajcie znać w komentarzach. Poza tym sprawdźcie poprzednie odcinki i widzimy się niedługo. Piona!